Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie, ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali o nich, że ja wam to powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchałem dzisiaj refleksji jednego z biblistów właśnie na temat dzisiejszego Słowa Bożego i nawiązał on do pierwszego czytania w ten sposób, że zwrócił uwagę, w jakiej formie, w jakiej osobie jest pisane drugie czytanie, w osobie pierwszej liczby mnogiej. Słyszymy, popłynęliśmy, następnego dnia udaliśmy się tam, spędziliśmy, rozmawialiśmy. I tak myślę sobie, w jakim kierunku to może iść. Może, że tak zwraca uwagę, że coś ważnego, że on też tam był i teraz chce się nie tyle tym podzielić, ale pochwalić, zwrócić uwagę właśnie, że ja tam byłem. Ale to była tylko część prawdy, bo ważne jest, że to wskazuje nasze myśli na świadectwo. Nie ma czegoś większego i donośniejszego, gdy możemy powiedzieć, że też ja coś przeżyłem i doświadczyłem bliskości Kościoła i Pana Boga. Spójrzmy, jak często w wierze mówimy w osobie trzeciej, że ktoś tam słyszał, ktoś był, ktoś doświadczył, ktoś był świadkiem cudu, ktoś był świadkiem nadzwyczajnego działania Pana Boga, czegoś wielkiego, co się działo, a ja gdzieś z boku słucham i jak bardzo też tym się umacniam, to brakuje mi właśnie tego, aby to się wydarzyło w moim życiu. O ilu sytuacjach w wierze moglibyśmy mówić właśnie w osobie pierwszej, pojedynczej czy mnogiej, że ja tam byłem, że tego doświadczyłem.
Że dzieła Boże są tym, co się dzieje na moich oczach, w moim życiu. Może nie wszystko zrozumiałe, może nie wszystko łatwe. Jak cały obraz się zmienia tego świadka. My mamy być świadkami przede wszystkim, bo wtedy wiara żyje. Nawet gdy dotykamy miłości, wczoraj takie piękne czytania niedzielne, możemy na różny sposób mówić o miłości, którą ktoś przeżył, którą widzieliśmy na filmie, czytali w książce o niej. A co w moim życiu? No w moim, no taka codzienność, no też jest, ale to wygląda bardzo blado. Właśnie zwrócić uwagę, bo jest niemożliwe, żeby ten Bóg, do którego my wszyscy należymy, nie działał w moim życiu. Czy ja to widzę, czy ja to dostrzegam? Chyba nie. Bo gdybym dostrzegał to od rana do wieczora, mógłbym być świadkiem. Jak często my nawet zapominamy o modlitwie, bo nie czujemy się, że On jest tak życiodajny w każdym momencie naszego życia, że On jest prawdziwie, że On jest tym, który nas słucha, który współdziała z nami, który nas umacnia duchem swoim na każdą chwilę, czy idziemy chodnikiem, czy jedziemy samochodem, czy jedziemy do pracy, w której nam niełatwo. Bez Niego ani kroku byśmy nie zrobili. Wszystko dzieje się w Jego obecności. Spójrzmy na naszą wiarę niejednokrotnie właśnie przez nasz pryzmat, w którym Bóg dokonuje tak wiele. Zauważmy to, podziękujmy Mu, prośmy, aby Go było jeszcze więcej. Dzielmy się tym, bądźmy świadkami wielkich dzieł. I też w psalmie słyszymy w pierwszej zwrotce: śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. I tu też nawiązanie do świętości. Oczywiście my ją widzimy taką niedostępną i oczywiście też jesteśmy grzeszni, borykamy się z tyloma sprawami, niejednokrotnie też żyjemy w grzechu. Taka jest też prawda o nas. Gdzie tam nam do świętości? Do naszej to bardzo daleko i ona by nigdy nie przyszła, nawet jakbyśmy chcieli ją wymusić na Panu Bogu. Ale w uczestnictwie w tym wszystkim, co Bóg nam daje, no to jesteśmy jakim Kościołem? Grzesznym powiemy oczywiście, ale nie tak wyznajemy naszą wiarę. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wierzę w święty Kościół. Głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Ten psalm nie odnosi się, że kiedyś jak będziemy, dałby Bóg w niebie, że tam z tymi, którzy już zwyciężyli i stanęli po stronie Pana Boga na zawsze, będziemy głosić chwałę tutaj, na ziemi.
Przecież do tego Bóg nas powołuje. Nie do bycia jakimś tam bardziej starającym się tylko, czy próbującym lepiej, czy jakoś tak wyróżniającym się pośród innych, że coś tam więcej mamy z Panem Bogiem wspólnego. Nie, Pana Boga nie interesuje 70%, 80%. On mówi, bądźcie świętymi, jak wasz Ojciec, jak ja jestem święty. To jest to, czego Bóg nawet wymaga od nas. Bo świętość to jest miłość, a miłość jest przykazaniem, jest obowiązkiem, jeżeli chcemy być z Panem Bogiem. Ale też możemy doświadczyć tej świętości nie przez naszą niegrzeszność czy naturę, bo tego nie możemy uczynić, ale przez cnoty kardynalne, w których mamy wzrastać, przez wiarę, którą możemy mieć, bardzo oddaną, przez nadzieję, przez miłość. To jest dotyk świętości. I widzimy nieraz, może słyszymy bardziej, że są tacy ludzie i wcale nie jakoś najpopularniejsi, pośród których czujemy się wyjątkowo. Widzimy, że są specjalni, że mają ten dotyk świętości. Nawet jako ci, którzy cały czas tu żyją. Może to być jakiś zakonnik, zakonnica, może to być jakaś babcia, dziadek, jakiś rodzic, czy nawet jakieś dziecko, czy młodzieniec, który w sposób szczególny ma ten kontakt z Panem Bogiem przez wiarę, nadzieję i miłość. Dalej nie idealny, ale czujemy, że tam jest coś więcej. Czasami do kapłana ktoś się zwraca, Ojcze Święty. Oczywiście przesadzone, proszę mnie tak nie nazywać i proszę tak nie mówić, bo to ja śmiertelnik i pył. I to jest prawda. Ale obcujemy ze świętością teraz na Eucharystii, z największą, jaka może się wydarzyć. Czy nic w nas nie zostaje z tego, co Bóg przynosi? Jesteśmy powołani, aby śpiewać w zgromadzeniu świętych chwałę Boga już teraz. I może jeszcze jeden taki obraz o obrazku, który mi się skojarzył. Mówimy często w naszych książkach do nabożeństwa, czy w domach mamy święte obrazki, szczególnie te małe. Mówimy, że to jest święty obrazek. Oczywiście nawiązuje, bo tam jest postać świętego, czy Pan Jezus, czy Matka Boża. Ale nie mówimy często, że na tym obrazku jest ten święty, ale to jest cały obrazek, przedstawia nam świętość i stanowi dla nas, bo przedstawia nam kogoś, kto żył po Bożemu i robił wszystko, aby tak być, bo przedstawia nam scenę biblijną, bo przedstawia nam bliskość z Bogiem. I czy nasze życie niejednokrotnie nie może być takim świętym obrazkiem, może małym, może przez chwilę, może na krótko, może w różnych sytuacjach, ale które przypomina innym o powołaniu do świętości, w której ja już teraz mogę uczestniczyć. Takie święte obrazki z naszego życia, które możemy dać Kościołowi, w których możemy się umacniać od innych, też w Kościele. Nie zapominajmy, że to jest nasze powołanie nie tylko po śmierci, ale już teraz, aby być w gronie świętych. Tak się zwracali w pierwszym Kościele do siebie, do zgromadzenia świętych, nie bezgrzesznych. I nam też często świętość kojarzy się, że ktoś tam jest lepszy i nie chcemy być oczywiście, my jesteśmy tak pokorni nieraz przed Panem Bogiem, że nawet nie chcemy być święci. Święty to wcale nie jest lepszy. My czasami tak łączymy te wyrazy, ale ja tam nie jestem ponad wami. Święty to nie jest ktoś ponad. Święty to jest ktoś, kto żyje Panem Bogiem. I tu inne opisy nie mają znaczenia. Ten, który służy, który jest jak Chrystus, który ma nadzieję, który wierzy, który widzi miłość tam, gdzie jest, a tam, gdzie jej nie ma, stara się zmienić wszystko, aby ona była. To jest świętość. Nie żebyśmy błyszczeli i czuli się, że teraz jesteśmy na tylko piedestalu, a my tam boimy się być, bo jesteśmy słabi. Nie. Świętość to jest taka codzienna praca, której często nikt nie widzi, nikt nie doceni, a która jest tak miła i bliska Panu Bogu, bo Bóg tak z nami działa. Często nie widzimy Go, nie doceniamy, nawet Mu zarzucamy, a On święty działa, byśmy mogli żyć i mieć nadzieję. Amen.